Już po pogrzebie Tomasza Jakubiaka. Te rzeczy znalazły się w jego grobie. Laurka i czapka kucharska to nie wszystko. Tomasz Jakubiak zmarł po rocznej walce z nowotworem i przerzutami. trzynastego maja odbył się pogrzeb powszechnie lubianego szefa kuchni. Na mszy żałobnej słychać było płacz, a przed kościołem zgromadziło się wiele osób. W ostatniej drodze Tomkowi towarzyszyły kolorowo ubrane, na jego prośbę, tłumy. A kiedy urna z prochami trafiła do grobu, włożono do niego też kilka ważnych rzeczy. Informacja o śmierci Tomasza Jakubiaka była szokiem dla wszystkich, którzy śledzili jego walkę z rakiem i trzymali kciuki za szczęśliwy finał. Niestety, choroba okazała się zbyt silna. Szef kuchni odszedł, a trzynastego maja został pochowany w Warszawie. Pożegnały go tłumy, w kolorowych lub jasnych strojach, z barwnymi kwiatami. Taka była ostatnia wola Tomka, który aż do końca pokazywał się z uśmiechem na twarzy. Nie chciał, by inni się smucili, ale po jego śmierci nie sposób było nie uronić łzy. Pogrzeb Tomasza Jakubiaka. Żal aż ściskał serce. Pogrzeb zaczął się mszą, która przyciągnęła wiele osób. Ci, którzy przyszli na nią wcześniej, siedzieli w ławkach i płakali. Smutek po śmierci sympatycznego szefa kuchni, a dla wielu przyjaciela i osoby bardzo bliskiej, był ogromny. Hej, głodomory! Tak właśnie odezwałby się do was Tomek. Mój mąż, ojciec naszego dziecka, mój najlepszy przyjaciel, towarzysz i miłość mojego życia. Dziś razem z wami, ze łzami w oczach, sercem pełnym bólu i niedowierzania próbuję go pożegnać. Ale jak pożegnać kogoś, kto był tak bardzo życiem? Dla mnie Tomek wygrał. Wygrał każdy dzień swojego życia. Jego odwaga była bezgraniczna. Dla mnie był i zawsze będzie bohaterem. Tomek był darem, przekazała podczas mszy Anastazja, żona Jakubiaka. Jej słowa czytała, drżącym głosem, Marzena Rogalska. Po mszy nastąpiło odprowadzenie urny, kolorowej i wspaniale, barwnie ozdobionej, na pobliski cmentarz. I tam żałobnikom trudno było opanować łzy. Przy grobie Anastazja tuliła swojego niespełna pięcioletniego synka, który dwa tygodnie wcześniej stracił tatę. Do grobu trafiła urna, ale nie tylko. W końcu w grobie, wokół którego rozstawiono całe mnóstwo kwiatowych wieńców, złożono barwną urnę z prochami Tomasza Jakubiaka.
Ale to nie był koniec ceremonii. Do grobu trafiły bowiem i inne rzeczy: fartuch kucharski i kucharskie czapki, bransoletki Tomka i wykonana przez dzieci Laurka. Na grobie pozostawiono kompozycję z kwiatów ciętych, a wśród nich pojawiła się doniczka z pomidorkami oraz przytulanką i napisem „Rozgryzaj w spokoju, Tomuś”.